Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy. Myślę, że dzisiaj mamy ciut rozczarowujący sklep. Część z nas, myślę, że z utęsknieniem czekała na w końcu na, na następną skórkę z Avengersów. I, i z dużym takim, z dużą nadzieją, że dzisiaj ją zobaczymy. Ja zakładałem, że będzie to Star-Lord, ale niestety nie zobaczyliśmy nic tak naprawdę. Co dostaliśmy zatem w dzisiejszym sklepie? Jest dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, niedziela, ja jestem Kocur, zapraszam. Na dzień dobry mamy Anielicę, która ma w zestawie anielskie skrzydła. Całość tego zestawu nazywa się Wieczna Walka i będziemy mieli też jeszcze jedną skórkę w tym samym komplecie dzisiaj w sklepie. Mamy rzadki zbierak, cnota, którą się nosi ze sobą na ramieniu. Na zawsze u twojego botu, boku. To już, ja już jestem trochę za stary na cnotę. I to by było tyle w tym, w tej skóreczce. Teraz mamy Malcorę, który jest z tego samego zestawu Wieczna Walka. To jest jakby takie alter ego Anielicy, czyli zły do szpiku kości, taki diabeł? Chyba tak. Z diabelskimi skrzydłami, szkoda tylko, że jest niebieski, nie czerwony na twarzy. Bardziej chyba trochę pasował, ale cóż. No i on ma znowu też taki bardzo fajny zbieraczek, który się nazywa Złe Oko. Zawsze patrzy bez przerwy za wami. I jedną, <clears throat> przepraszam, jedną z ciekawostek jest nowe malowanie, które jest animowane. To jest nowość, białe animowane malowanie. Wygląda na broniach w ten sposób. Tego efektu tak bardzo nie widać, aczkolwiek być może na, na mapie yy, w ciemniejszych troszeczkę warunkach będzie to znacznie bardziej widoczne. Nie wiem, czy widzicie, tutaj zmienia kolor ta, powolutku zmienia kolor cała ta broń, także z takiego białego wypełnia się takim jeszcze, jeszcze bielszym wzorem. O, na, na pistolecie to dobrze widać. Przesuwa się ta, ta animacja.
No dobrze, to jest, to jest ta dzisiejsza nowość. W sklepie mamy również komando, komando cieni. Niczego nie widzieliście. Niczego. Nie będzie już niczego. Część zestawu syndykatu szpionu, syndykatu szpionów. Mamy taryfiarę. Nie zatrzymuj się dla nikogo. Po raz sto czterdziesty szósty w sklepie. Nadal podejrzewam ma swoich fanów. Kilof kalmarowy. Odkrywcy kosmosów. Mów łagodnie i miej grubego kalmara. To tak jak ja. Mówię łagodnie i mam grubego kalmara. Gdzieś w lodówce pewnie. I hot rod. Hot rod, czyli taka motocyklowa lotnia w płomieniach. Pędź przez chmury na odpicowanej lotni. Hot rod wzor- z wzorem wrzeszczącej czaszki. No i do tego mamy jeszcze pompowanko. I mamy taniec klepaniec. I to jest chyba najciekawsza rzecz z dzisiejszego sklepu, poza tą animowaną skórką. Yy, przynajmniej bardzo fajnie za, zaprojektowana skórka z długą, długą, zapętloną animacją, także jak ktoś lubi takie rzeczy, ja akurat lubię, to polecam. I to by było na tyle na dzisiaj. Zapraszam wszystkich na czternastą. Dzisiaj nadal gramy customy, przynajmniej na wcześniejszym live'ie, potem wieczorem spróbujemy Apexa. A jeżeli nie będziemy mieli wystarczającej dużej grupy graczy, to pogramy sobie w Mortal Kombat jedenaście, w zależności od tego, jak to będzie wyglądało wieczorem. Także zapraszam wszystkich. To był sklep na dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, niedzielę. Trzymajcie się i do zobaczenia na live'ach. Hej, hej.